Chociaż uczniowie mają ferie, to jednak są tacy, którzy wolny czas wykorzystują na poszerzanie wiedzy, a konkretnie tej z przedsiębiorczości. W Siemianowicach Śląskich uczniowie już po raz kolejny mają okazję brać udział w Zimowej Akademii Przedsiębiorczości, a kreatywne zajęcia przygotowują lokalne firmy. Dziś specjalne zajęcia przygotowali pracownicy jednej z firm z branży IT.
Hasłem przewodnim będzie cyberbezpieczeństwo, więc tak w międzyczasie jeszcze zapytam, z czym wam kojarzy się słowo cyberbezpieczeństwo? Proszę.
Bezpieczeństwo tylko w sieci.
Tak, dokładnie. Czy ktoś ma jeszcze jakieś pomysły?
Jakimiś hasłami?
Tak, jakby kryptologia również jest jedną z dziedzin cyberbezpieczeństwa. Cyberbezpieczeństwem jest tak naprawdę każda usługa, każdy program, które w jakiś sposób sprawia, że zostaje po nas trochę mniej śladu w internecie.
Co tutaj robicie na zajęciach z siemianowickimi uczniami?
Staramy się zaszczepić w uczniach siemianowickich szkół wiedzę na temat bezpieczeństwa w sieci. Dzisiaj przygotowaliśmy krzyżówkę, podczas której uczniowie mogą poznać tajemniki świata IT. Okazuje się, że mają naprawdę imponującą z mojej perspektywy wiedzę. Wiedzą już bardzo dużo na temat takich komponentów związanych czy z komputerami, czy z użytkowaniem internetu, także naprawdę bardzo dużo. No i za chwilkę chcemy w drugiej części przygotować konkurs tego, jak stworzyć bezpieczne hasło w internecie.
Czego ciekawego dowiedzieliście się teraz na tych zajęciach?
Że warto uważać w internecie.
Było jakieś hasło, którego nie znałaś?
Trochę tak, nie wiem, wszystko praktycznie. No, praktycznie wszystkiego nie znałam, bo ja tak średnio internet.
Na pewno kilku haseł nie pamiętam, ale większość wiedziałem, bo z informatyki jestem całkiem dobry.
Skąd pomysł na to, żeby się zaangażować właśnie w takie zajęcia z uczniami?
Ludzi ciągnie do ciekawości i chodzi o to, żeby tą ciekawość w dzieciach zaszczepić. Im wcześniej zacznie im się to podobać tak z własnej woli i będą rozumieć więcej pojęć, tym większa szansa, że w przyszłości właśnie się na to zdecydują.
To chyba też taka tematyka, która kuleje, jeżeli chodzi o program szkolny.
Tak, definitywnie tak jest. Jeśli chodzi o szkoły, są to same podstawy. Niestety nie jest to w żaden sposób skoncentrowane w jakimś konkretnym kierunku rozwoju. Są to ogólniki i jest tego bardzo dużo. Znacie jakieś?
A w ogóle wiecie, co to jest antywirus?
Do tego nie znam.
Po co jest antywirus?
Coś, żeby zatrzymać wirusa jakby, no.
Terminal to jest najlepszy antywirus.
Lepszy antywirus. Norton. Norton, tak. Norton jest na przykład rosyjski.
To pierwszy raz, kiedy bierzecie udział w Zimowej Akademii Przedsiębiorczości w Siemianowicach?
Tak, jest to pierwszy raz dla nas.
To będzie następny?
Koniecznie. Ja już mam bardzo dużo planów dotyczących rozwoju naszych wystąpień i takich eventów. Bardzo nam się podoba, jesteśmy zadowoleni, że zostaliśmy zaproszeni do współpracy.